Drogi słuchaczu, wpłacając raz w miesiącu wybraną przez siebie kwotę, pomożesz w utrzymaniu naszego emigracyjnego podcastu. Liczy się każdy grosz. Zapraszamy na stronę patreon kropka com, pisane patreon kropka com na polskim Trójkącie. Zostań naszym patronem.
Na polskim trójkącie historia się plecie. Na polskim trójkącie, jak wszędzie na świecie, są sprawy życiowe, upadki i wzloty. Jest miłość, jest zdrada, przyjaźnie, kłopoty. Są ludzie zwyczajni, co mają marzenia, lecz miejsce to często ludzkie losy zmienia. Włącz radio i słuchaj, wśród historii wielu odnajdziesz i siebie, drogi przyjacielu. Na polskim trójkącie, na polskim trójkącie.
Dagi, ale po co ci następne mieszkanie nad jeziorem?
Po to samo, co Janowi kolejne w Krakowie.
Ty to jednak jesteś bizneswoman.
Krycha, ty patrz i się ucz. Pieniądz robi pieniądz.
Ale jak ty masz do tego głowę jak z Eliotem tak kiepsko?
Ale to mnie właśnie ratuje.
Ech, znam cię prawie całe życie, a ciągle mnie zaskakujesz. Powiedz, znalazłaś kogoś do Eliota?
No, miałaś rację z tymi mamuśkami na Facebooku. Umówiłam cztery dziewczyny na interviews.
No, stare, młode?
O, pewnie, że stare. Strzeżonego Pan Bóg strzeże. My mamy za duże pieniądze, żeby ryzykować.
No weź, przecież Eliot patrzy w ciebie jak w obrazek.
Wiesz, jak to mówił wielki Onassis, bogaty mężczyzna często jest tylko biednym mężczyzną z bardzo dużymi pieniędzmi.
A, czyli uważasz, że może się znaleźć taka, co będzie chciała takiego biedaka przytulić?
Hmm, życie pisze różne scenariusze, dlatego do opieki nad moim mężem wezmę kobietę tylko w słusznym wieku.
<laughs> Ty jednak jesteś stuknięta.
To się nazywa zapobiegliwa i tobie też to radzę.
To znaczy co?
Uważaj na tą Kaśkę i na Staszka też.
Ale co ty mi próbujesz powiedzieć?
Hmm, po prostu miej oczy i uszy szeroko otwarte. Dobrze ci radzę.
Jezus, czyżby coś z matką? Krystek dzwoni.
Odbieraj.
Co się stało, Krystek?
Co się miało stać? Mama powie swojej córce to radosną nowinę.
Też mi radosna. Te papiery przyszły, co taką awanturę robiłaś.
O, no nareszcie!
No, no, na razie tylko do mamy przyszły.
I żebyś od razu wiedziała, że ja bez Krystka nigdzie się nie ruszam.
Ale nikt tego od mamy nie wymaga.
No jeszcze by brakowało, żeby wymagał.
Ach, Krystek, to na kiedy umówiłeś mamę na to badanie?
Czy się siostra szaleju napiła? Przecież mówię, że dopiero co listonosz przyniósł.
Aha. A, czyli jutro zadzwonisz do Krakowa do tego gabinetu, co robił badania dla konsulatu.
Ty z Kryśka nie poganiaj.
Pani Zyto, ale to bardzo ważne, żeby to szybko zrobić.
O, Dagmarka, a skąd ty tam się, dzieciaku, wzięłaś? Kryśkę przyszłaś odwiedzić?
Nie, mamo, to ja odwiedzam Dagmarę.
A, to powiedz od razu, jak tam u ciebie? Zdrowa jesteś?
Ja tak, ale mąż mi umiera.
O Jezusie Nazareński.
No Dagmara, no przykro słyszeć, ale wiesz, każdy ma swój czas.
Krystek!
No, powiedział, co wiedział.
Eliot ma dopiero siedemdziesiąt dwa lata. To nie wiek na umieranie.
A wiesz, Dagmarko, jak to mówią, wszędzie trzeba śmierci czekać. Ale jak Bóg da i przylecę do tej waszej Ameryki, to ci moich śląskich klusków nagotuję.
Och, dziękuję, pani Zyto.
Dajcie jej już spokój. Zajmijcie się od razu jutro tym, co teraz najważniejsze.
Ty nam tu nie dyktuj, co i kiedy mamy robić. Lepiej doceń, żeśmy do ciebie zaraz zadzwonili o tych papierach, bo przecież nie mało co jajko zniosłaś.
I powiedz o nich Neszce, bo telefonu nie odebrała. No to my się będziemy już żegnać. Do widzenia, Dagmarko. Krystek, rozłączaj.
Czy ty to, Dagmara, słyszałaś? Przecież z tą rodziną idzie oszaleć.
E tam, dobrze sobie z nimi dajesz radę, a poza tym ciesz się, że masz ciągle matkę.
Ech, no cieszę się, cieszę, ale im ona starsza, tym jest trudniej.
Wiesz co, lepiej nie będzie. Pomyśl lepiej, jak się przygotować do wspólnego mieszkania.
Mm, a to mam newsik. <laughs> Teraz uważaj. Matka będzie mieszkać z Kryskiem i Kaśką.
Nie, no chyba sobie jaja robisz.
Jaja to będą, jak się Kaśka dowie.
To ona jeszcze nie wie? Krystek z nią tego nie uzgodnił?
Mm-hmm.
Wiesz co, Krycha? Ten twój brat to jest jednak chicken.
<laughs> Zawsze ci to mówiłam. Pamiętaj, że to alkoholik.
A o tym Kaśka też nie wie?
A wiesz, zdaje się, że jej to w ogóle nie przeszkadza.
You mean nie wadzi?
A bodajś ty bodaj! <laughs> <laughs> Śmiech śmiechem, ale tu się szykuje gruba rodzinna zadyma. I coś czuję, że wszystko się na mnie skrupi.
Oj, nie bądź taka pesymistka. Zawsze trzeba szukać dobrych stron.
Jasne, jasne. Gra w zadowolenie, nie?
Pamiętasz?
No, jak w Poliannie.
<laughs> Ta, no to zaczynamy. Jaka może być korzyść z mieszkania Zyty u Kaśki?
<laughs> No najbardziej zyska Krystek, bo obie będą koło niego skakać.
Dobra, <laughs> szukajmy dalej.
No, um, nie wiem, nie wiem.
Nie poddawaj się tak szybko. Czekaj, myślę.
Ale naprawdę, nic mi do głowy nie przychodzi.
Wiem. <laughs> Okaże się, że jednak córka lepsza od synowej. No i wiesz, koniec końców, na pewno to nie oma będzie miała ciupagę w plecach.
<laughs> Wariatka!
Krycha, mam.
No co?
Wiem, wiem, wiem. Już wiem, co ty możesz zyskać.
Ja?
Jak to mądrze rozegrasz, to mama Zyta w tej góralskiej rodzinie jak nikt inny dopilnuje twoich interesów.
Ale że kret?
No uważaj przecież, jak jedziesz, Piotrek, zajechałeś człowiekowi drogę.
Co, Majusia, syndrom kierowcy z bocznego siedzenia?
Przypominam ci, że prowadzisz mój samochód, więc bądź łaskaw jechać ostrożnie.
No dobra, dobra, już się nie złość. Masz listę zakupów?
Mam w głowie, musimy ciebie jakoś zaopatrzyć na najbliższy tydzień, to znaczy do czasu, aż dojdę do siebie.
Nawet nie wiesz, jak się o ciebie martwię.
O mnie? Czy raczej o siebie?
Majusia, proszę cię.
Piotrek, będziesz miał pełną lodówkę, ale gotować musisz sobie sam.
No, przecież ty raz, dwa wyjdziesz z tego szpitala.
No, chyba raczej dwa. I do stania przy garach na pewno nie będę się nadawała.
Nie przejmuj się, przecież zawsze możemy sobie coś zamówić.
No oczywiście. Pamiętałeś o kuponach do Costco?
W jakich kuponach? Nic nie mówiłaś.
Piotrek, dwa razy ci powtarzałam, jak z Wołodią ustalałeś jakieś zamówienia na jutro.
No właśnie, ja gadam przez telefon z człowiekiem o ważnych sprawach, a ty mi mówisz o jakichś kuponach. Napoleonem nie jestem.
Nie, na pewno nie.
Ale wiesz, dlaczego Napoleona nazywano dyktatorem? Bo umiał naraz dyktować siedem listów.
Ha, ha, ha. Bardzo śmieszne. Naprawdę bardzo śmieszne.
Mam zawrócić?
Zwariowałeś? Przecież prawie dojeżdżamy.
Maciek dzwoni.
Cześć, mamo.
Cześć, Maciek.
O, Piotr. A gdzie mama?
Jestem, jestem. Jedziemy właśnie na zakupy. Ale niespodzianka.
No, dzwonię, że przylecę na wybory.
To znaczy dopiero w listopadzie?
Nie, no jakoś pod koniec października.
No poczekaj, ale, ale jest połowa miesiąca i jeszcze nie wiesz, na kiedy masz bilet?
Relax, mamo. Przed November fifth na pewno będziemy.
Będziecie?
No tak, przylecę razem z Joasią.
Wow! <laughs> No to w końcu narzeczoną poznamy.
That's right.
Maciuś, synku, wiesz co?
Mamo, tylko przy Asi mi nie rób wiochy.
<laughs> Ale sobie poprawiłeś polski.
Dlaczego wiochy?
Bo mówiłem ci sto razy, że jestem dorosły, a ty ciągle Maciuś, synku.
No dobrze, już dobrze. Przygotujemy z Piotrkiem twój pokój. Ale się cieszę, naprawdę.
Tylko, tylko, że my, mamo, będziemy spać w hotelu.
Ale, ale dlaczego w hotelu?
Well, bo tak z Joasią ustaliłem.
Synu, ale tu jest twój dom.
Z którego mnie kiedyś wywaliłaś.
A zapomniałeś dlaczego?
Nie. Bardzo dobrze pamiętam. Okay, I have to go.
E, te, dorosły synu swojej matki, a nie zapytasz, jak ona się czuje?
A nie, no, jasne. How are you, Mom?
Wszystko dobrze.
Ale jakie dobrze. Przecież ty masz jutro operację. Chyba twój syn powinien o tym wiedzieć.
Czy ktoś cię prosił o to, Piotr?
Mamo, ale jaka operacja?
A nic groźnego, wiesz, pogadamy, jak już będziesz w Chicago. Leć, synku, pa.
No pięknie. Ja chyba nigdy nie zrozumiem matek.
O Boże, Krysiu, nie płacz. Proszę cię, nie płacz. Agnieszka z Krzyśkiem już jadą na górę. Proszę, nie płacz. O, słyszysz? Już są. Idę, idę! O Jezu, dobrze, że już jesteście.
Jak teściowa?
A, daj spokój. Ciągle płaczę, już nie wiem, co robić. Idź, Agnieszka. Mama leży na kanapie w living roomie.
Mamuś, tak mi przykro.
O, co za koszmar, dziecko, co za koszmar.
Ale to się stało na morzu?
A gdzie tam? Maria niedawno zszedł z pływania.
Ale już na dobre?
No tak. Grażyna się tak cieszyła, że teraz już będą razem.
Mm.
A on, no przecież on powinien jeszcze długo żyć.
Oh, ciocię Grażynkę dobrze pamiętam, ale jej męża to tak słabo.
<laughs> A jak masz pamiętać? Jak Marian był ciągle w morzu. Chyba nigdy nie był w krótszym rejsie niż pół roku.
Mhm.
A najczęściej to z dziewięć miesięcy.
Krystyna, bardzo ci współczuję, wiesz?
<laughs> Dziękuję, Krzysztof.
A długo ten twój przyjaciel chorował?
No właśnie w ogóle nie chorował.
Krysiu, kochana, weź tą tabletkę.
<laughs> Jaką tabletkę, Jasiu? No na co mi ta tabletka?
No taka na uspokojenie.
Mam się uspokoić, jak raptem zmarł człowiek, którego znałam ponad pięćdziesiąt lat?
John, daj spokój.
A to jeszcze ze szkoły się znacie? To znaczy znaliście?
No tak, jego i Grażynę.
Ale Dagmara nigdy ich nie wspominała, a przecież byłyście w jednej klasie.
Ale w liceum, a mama mówi o podstawówce, wiesz?
A, właśnie, ich rodzice wyprowadzili się później na Oksywie. To musieli iść do innego ogólniaka.
Rozumiem, że cały czas byliście w kontakcie.
No pewnie. Ja byłam świadkiem na ich ślubie, a Grażyna na moim. A jak Marian był w U S M ce, to wiesz.
W czym był?
O wyższej szkole morskiej.
Aha.
I płynął w szkolny rejs, to obie mu machałyśmy na nabrzeżu.
To co mu się stało?
No rak!
To jednak chorował.
Nie! Chłop zdrowy jak dąb, wysportowany, regularne badania kontrolne, a tu nagle diagnoza. Rak trzustki. Zaatakowana wątroba i kości.
O matko.
O Jezus, straszne.
Grażyna mówiła, że poszedł do lekarza, bo żebra go zaczęły boleć. No to zaczęli go badać. I szok! Trzy miesiące i nie ma człowieka!
Mamo, jak możemy pomóc?
A, dziecko, no jak? Czy ja wiem? Pomodlić się za niego?
No z tym to będzie problem, bo wiesz...
No tak, ty niewierząca, ale, ale są sytuacje w życiu, że trzeba.
Raptem zacząć wierzyć? Ale jak?
Ale jak niewierząca? Tak w ogóle?
No w ogóle i na amen.
Hej, dziwne to wasze pokolenie. Strasznie zlaicyzowane. Sami pozbawiacie się duchowych wartości.
<clears throat>
Jasiu, ach Jasiu, zostaw, zostaw.
A mnie się, mamo, wydawało, że ty też taka średnio kościółkowa jesteś.
Ja nigdy nie mówiłam, że jestem jakąś ateistką czy agnostyczką.
Ale z kościołem ci nie po drodze.
No, wiesz, Krzysztof, w kościele jako takim nie ma nic złego. Zło jest w samych ludziach.
Co racja, to racja.
Ale żeby człowiek nawet siedemdziesiątki nie dożył. I to naprawdę nie fair.
Mamo, może zrobić jakieś herbaty z melisą, co?
Już proponowałem.
A może lepiej setkę wódki, koniaku?
Już niosę.
Ale dla mnie też.
A daj koniaku. Marian czasami przywoził mi z rejsu taki... Ach, nie pamiętam jak się nazywał, nieważne.
Proszę, Krysiu, to Hennessy. Dobry rocznik.
Ach, to za Mariana.
No za Mariana.
Mój Boże, tyle
To za Mariana.
No.
wspomnień, tyle wspomnień.
Hmm. Popatrzcie, że ile razy mówimy o śmierci, to zawsze mówimy o życiu.
Bo jedno bez drugiego nie istnieje.
Hmm.
Ach, ech, Marianku, to na twoją pamiątkę i wspólne przeżycia.
Wysłuchali Państwo osiemdziesiątego szóstego odcinka Słuchowiska na Polskim Trójkącie. W słuchowisku wystąpili Ania Włoch jako Agnieszka Jackowska, Anna Czerwińska jako Majka Miłosierska, Renata Romanek jako Krystyna, Jadwiga Rupp jako Oma Zyta, Małgorzata Palka jako Dagmara Dower, Piotr Kukuła jako Krzysztof Jackowski, Tadeusz Wiczkowski jako Piotr Świętoch, Adam Glinka jako Krystek, Wojciech Dorula jako John Kois. Scenariusz Małgorzata Błaszczuk i Ewa Figurski. Montaż i udźwiękowienie Aga Wójcik. Aranżacja dźwięków między scenami Jan Zieńko. Piosenkę tytułową do muzyki Jana Zieńki i słów Piotra Kukuły śpiewa Ania Włoch. Produkcja wydawnictwo Evergreen. Wcześniejsze odcinki słuchowiska na stronie internetowej wydawnictwo evergreen kropka com pod zakładką słuchowisko, na stronie facebookowej na Polskim Trójkącie, na YouTube i wszędzie tam, gdzie słuchasz podcastów. Sponsorami tego odcinka byli doktor Arkadiusz Grochowski, Klinika Leczenia Bólu sześć trzy zero trzy siedem dwa pięć osiem zero jeden i psychoterapeuta Lech Konrad Figurski sześć trzy zero trzy trzy pięć szesnaście osiemdziesiąt sześć.